Zastanawiałeś się może, jak zbudować najlepszą bambusiarkę na serwerze anarchia kropka g g? W tym odcinku odpowiem Ci na to pytanie. Zostaw suba oraz lajka, bo aż ponad osiemdziesiąt sześć procent widzów nie subskrybuje tego kanału oraz zapraszam do oglądania tego filmu. Więc zacznijmy może od tego, żeby zbudować tutaj sobie właśnie maszynę do samego sobie tutaj działania. Więc budujemy dwie kratki zwyż, stawiamy obsydian, budujemy coś takiego, no takie coś, niszczymy to, stawiamy tutaj detektor, niszczymy to, wchodzimy tutaj sobie niżej. Robimy tak, y, dajmy sobie le-, lepki tłok swoją drogą. Niszczymy sobie to, idziemy sobie tutaj, stawiamy sobie bloczek, blok szlamu i idziemy sobie tak, na przykład może być, może być tyle bloków. Najlepiej po pięć po boku sobie stawiać, yy, i będzie w sumie najlepiej. Wchodzimy do góry, bierzemy następny tłok, stawiamy go sobie właśnie w tym miejscu. Robimy sobie takie coś. Niszczymy ten blok, stawiamy tutaj dwa detektory następne. Wchodzimy sobie tutaj do góry. Yy, robimy przekaźnik, klikamy dwa razy, stawiamy tutaj redstone'a. Idziemy sobie tak, żeby ten blok się idealnie zgadzał z naszą linią, żeby wszystko dobrze działało. Idziemy prosto, prosto, tu testowo nie będę jakoś bardzo daleko. Yy, to może być dosłownie gdziekolwiek, tak? Yy, stawiamy sobie dwa bloki i robimy, i robimy dosłownie tą samą, to samo, co robiliśmy wcześniej. Stawiamy sobie tutaj detektor. Tak coś. Przekaźnik znowu dwa razy. Y, redstone. Więc jak już mamy to wybudowane, możemy wypuścić tutaj oczywiście naszą maszynę, y, niszcząc te dwa bloki. Ona powinna sobie pójść dokładnie w tamto miejsce, tutaj. Idealnie w tamto miejsce. No ale zastanawiacie się może, dlaczego ona nie chce, nie chce wrócić, a powinna. Więc stawiamy tutaj sobie, stawiamy sobie klapę oto w ten sposób. Ona powinna zacząć już sobie działać, no ale znowu wracacie tu i znowu nie działa. No i, no i co możemy zrobić? To robimy to samo. No i oczywiście tutaj nasza maszyna znowu zaczyna latać. No i będzie tak w kółko, dopóki jej nie zatrzymamy. Więc odbiła się z powrotem i będzie tak dosłownie chodzić w kółko cały czas. Co zrobić, gdy na przykład wam się zatrzyma maszyna oto w taki sposób? Najłatwiejszym sposobem jest oczywiście ustawienie bloku, no i po prostu zacznie działać. To jest chyba najłatwiejszy sposób, ob-, żeby naprawić tego typu błąd. W drugiej części filmu właśnie wam pokażę, jak zbudować sobie bambusiarkę samą w sobie. Więc robimy sobie, zacznijmy od, od takiej wody na dole, co jest na przykład. Y, więc zacznijmy od tego, że stawiamy lód zwykły. Wylewamy go sobie tak, y, normalnie. W tym miejscu dajemy sobie tabliczkę.
Stawiamy yy, taki lód, ten taki, który się nie rozpuszcza. No i robimy tak znowu, że robimy wodę. Yy, załóżmy, że tu jest koniec, w sensie czekamy do końca tego. Damy tak, stawiamy sobie yy, znowu ten ulepszony lód. No i tak w kółko, tak? Załóżmy, że teraz sobie puszczę bambusa, który sobie spada, no i on sobie będzie sobie tak płynął, tak? Jeśli tu zrobimy tak jak na samym dole, możemy zacząć budować platformę z bambusami, tak? Więc robimy, yy, załóżmy od początku sobie tutaj zacznijmy. Więc to robimy takie coś, tak? Do, do końca. No i w tych przerwach stawiamy sobie właśnie bambusy. Nieważne jak, tylko byle, żeby nie było przerw. No i jak mamy na, naszą tutaj maszynę, której przed chwilą zniszczyłem, po prostu ta maszyna będzie niszczyć, wyrosną o jeden stopień wyżej, więc będą spadać tak na, na sam dół. U mnie to wygląda tak, że mam wybudowane tak, że tu takie stopnie z wodą. Jak coś na przykład spadnie w tutaj, w tym miejscu, to to po prostu sobie płynie dosyć szybko w to miejsce. Jak będzie za szybko, to się tutaj zawraca, wpada tu, no i woda pcha do końca na tą stronę i zaczynają wpadać do skrzynek. Więc u mnie to wygląda tak, że one zaczynają tutaj spadać, wpadają tu i woda rozprowadza tutaj wszystko po, po skrzynkach. Tutaj normalnie sobie pełne skrzynki bambusów. Oczywiście to zależy od tego, ile macie zrobionej farmy, jak ona jest duża, więc im większa będzie wasza farma, tym będziecie po prostu więcej zarabiać, będziecie mieli więcej bambusów w skrzyniach.
Zostaw łapkę oraz suba, papa.